Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku znowu próbujemy zrobić challenge yy, i próbujemy zrobić kosę od pięćdziesięciu sześciu złotych. Zanim przejdziemy do odcinka, to dzisiaj macie do wygrania oczywiście oto tego skina, żeby zgarnąć tego skina. Zaobserwujcie mój kanał, <laughs> zostawcie łapkę w górę i oczywiście napisać trzeba będzie komentarz, jakie hasło macie wpisać w komentarze. To, to hasło wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca filmik i oczywiście wyniki tego konkursu będziecie mieli na moim Discordzie, link macie w opisie. I przy okazji chciałabym Wam przypomnieć o trwających konkursach na stronie C S G O Skins, gdzie do zgarnięcia macie dwie kosy, słuchajcie, A W P trzy, A K i M cztery i wpłacając minimalną kwotę osiem czterdzieści z moim kodem Kari macie szansę wziąć udział w tych konkursach, a wpłacając dychę automatycznie bierzecie udział w wszystkich aktywnych konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału. I tak jak mówiłam, dzisiaj próbujemy zrobić kosę od pięćdziesięciu sześciu złotych i <clears throat> co by tu wymyśleć, słuchajcie, no nie będziemy na początek szaleć, uważam. No piętnaście złotych bitwa, może być, słuchajcie, może być, oczywiście jeszcze underdog na cztery osoby, słuchajcie, koszt bitwy piętnaście złotych i dwanaście groszy. No i zobaczmy. Zobaczmy, o Jezus, jak ja lubię, jak ktoś dołącza do mnie, a nie, że muszę z botami tymi grać i jest po prostu tragedia, ale okej. Cieszymy się, że ktoś jest, że ktoś do nas dołączył. Oczywiście dropię <laughs> bizon na sześć złotych. O Boże, mój drogi, znowu bizon, Jezus Maria. Na, na razie najwięcej dropię. No to już raczej mogę zapomnieć o wygranej, a raczej już na pewno. Tak jest, tak jest. Dobrze. Słuchajcie, no pięćdziesiąt pięć złotych można było a, wygrać w tej bitwie. Nam by się przydało. Uważam, że nam by się przydało. Um, mamy czterdzieści jeden złotych, słuchajcie, czterdzieści jeden. Dobra, zróbmy low case na Chester na cztery osoby i też tryb underdog. Na underdogu przegrywam, na standardowym przegrywam. Chociaż underdog i tak mi częściej oddaje niż standardowy. A jeśli bym zrobiła tamtą poprzednią bitwę na trybie standardowym, i tak bym jej nie wygrała. I tak samo jak teraz, no widzicie tu, no. Ja ostatnio po prostu, ja nie wiem, co się dzieje, ja nie mogę nic ugrać, słuchajcie, nic nie mogę ugrać. Ja już nie mam pomysłu. Patrzcie, ja nawet bitwy nie mogę zrobić. Klikam nowa bitwa i nic, nic. Dobrze, mamy. Sticker case'y. Proszę Państwa, proponuję puścić sticker case'y też. Na... A, dobrze, teraz puśćmy tryb standardowy. Puśćmy tryb standardowy, żeby mieć po prostu pewność. Um, Pewność czego? Że i tak mi to nie siada. O tak może. Pierwsza skrzynka, kochani, kochani. Sticker za pięć dziewięćdziesiąt dwa. Ok, nie jest najgorzej. Druga skrzynka. O! O, wygraliśmy! Wygraliśmy bitwę. Słuchajcie, tryb standardowy. Okej. Okej, to dalej gramy też trybem standardowym. Dobrze, dobrze. Dziwne, ale okej. Ja wiem, że to jest wszystko losowe, tak? Ja wiem, tylko no mi osobiście nie siada ten tryb. A zagrajmy tak. Co wy na to? <clears throat> No koszt bitwy trzydzieści złotych prawie, tak? Zostanie nam osiemnaście złotych niecałe. Tryb standardowy oczywiście. Proszę Państwa, oczywiście tryb standardowy. Koszt bitwy dwadzieścia dziewięć złotych zostaje nam... A nie, dziewiętnaście złotych nam zostało, no... W miarę. W miarę jest okej. Musimy grać z botami. I <clears throat> uwaga, uwaga. Pierwsza skrzyneczka. No, nie najgorzej. <clears throat> O kurde. Fuh. No już marne szanse na wygraną, powiem Wam. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Chociaż bardzo ładny profit. dziewięćdziesiąt złotych, słuchajcie. To jest ciężko, jest ciężko, bardzo ciężko. Bardzo ciężko. Widzicie? Bitwa osiem czterdzieści na cztery osoby. Teraz puszczamy uh, Underdog. I co? I dodajemy botów, przepraszam. Przepraszam. Się zagapiłam. Pierwsza skrzynka. Poważnie. A gdybym zagrała trybem standardowym, to bym wygrała tą bitwę. No, wiem. Wiem, żeby tak było. Dobrze, to próbujemy jeszcze raz. Nie, nie, ja już po prostu, wiecie, już nie, że taki totalny chill, bo się wkurzam, nie powiem, ale ja już po prostu się pogodziłam z tym, że ja nie mogę nic wygrać ostatnio. Ja nie wiem, co się dzieje. Po prostu nie mam pojęcia, co się dzieje. I Jestem w miarę taka, wiecie. Puszczamy tryb standardowy, no co? Co nam zostaje jeszcze, kurde? trzydzieści cztery grosze na balansie i... I tyle. I tyle, słuchajcie, no. Wjeżdża Alex i wjeżdża Michael. Nie, Emily. Pierwsza skrzynka. Robaczki. Mhm. Aż sticker za sześćdziesiąt trzy grosze. Druga skrzyneczka. Tam wpada sticker za dziesięć złotych, my dropimy za osiemdziesiąt. I low case na buście. Oczywiście też nam nic nie dropi, no bo... bo nie. No. I siedemnaście złotych można było zgarnąć z tej bitwy. Ale no gdzie tam? Przecież nie my, tak? Patrzcie, jak wygląda moja w ogóle... Jedna wygrana dzisiaj była, przepraszam. Sobie tak. Jeden raz wygraliśmy. Patrzcie, jak wygląda w ogóle. Wy widzicie to, ile przegranych ja mam, to jest po prostu głowa mała. Ale dobra, słuchajcie. Hasło, które macie pisać dzisiaj w komentarzu, napiszcie mi, która skrzynka z tych takich tańszych oczywiście, tak? Bo bierzmy pod uwagę, że jak robię ten challenge, no to, to zazwyczaj do stu złotych, która skrzynka najlepiej oddaje. Proszę mi napisać i ja oczywiście to wykorzystam, przetestuję i zobaczę. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście przypominam Wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie pisać hasło w komentarzu, którą podałam przed chwilą. A ja się żegnam z Wami do jutra. Pa!